Siemanko widzę, w dzisiejszym odcinku razem z moją siostrą Julcią będziemy grać w Minecrafta Barrier, Barrier Block.
Hej! Hej, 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 hej.
Dobra, tutaj są itemki. Co to są za... Aha, dobra, to jest to. Obtain, obtain, obtain Oak wood. Dobra, chyba musimy zdobyć ten drewno.
No, drewno.
Craft a crafting table. No dobra. Zrobię to zadanie. Dobra, ściąłem drzewo. Crafting.
O, tutaj jest.
Craft a wooden pickaxe. Dobra.
Musisz zrobić kilof.
Widzowie, jak co, to nie... To nie śmiejcie się, jak będę jakieś głupie błędy robił. O, dosiągłem! <laughs> Dosiągłem.
Aj, zabrałeś. Daj.
Masz, będziesz naszym farmerem.
Daj ziemniaka. Daj ziemniaka.
A ja pozbieram i te maski. Minecraft Bedrock X D.
Cztery na cztery może być?
Co?
Cztery na cztery.
No na razie to okej, na razie tutaj przy wodzie zrób.
Nie, tutaj.
No przy wodzie zrób. Stone Sword.
Nie, bo ja chcę tam usunąć.
No dobra.
Ale rośnie, zobacz, jest mokre.
Get rotten flesh. Zgniłe mięso zombie. Aha.
Nie jest mokre.
Co?
No to jest mokre.
No, no nie, no musi być koło wody.
Nie musi.
No koło wody to zrób.
No to czemu się robi?
Bo... Ba... Dobra, mam czterech sadników. Y, osadników, nie sadników. Sadników. X D. Dobra, zbudujmy dla nich więzienie, znaczy dom. To się wytnie. To też się wytnie. Dobra, kopanie, kopanie. Kopanie.
Daj żelazo.
Jakie oni tu będą mieli luksusy, no to... No to za darmo tak żyć w takich luksusach? Cztery miejsca, cztery osoby.
Mam jabłko.
No to nie jest za bardzo rotten flesh, więc nam się nie przydać. Ruszaj się, ruszaj. Ruszaj się.
Mam jajka. Mam jajka ze Kseni.
Dobra, to fajnie. Jajka ze świni?
<laughs>
Ja zamykam tu.
Ej, czemu nie ma nic?
Nieposionym, nieposionym.
Gdzie jest far? Gdzie jest skrzynka? Gdzie jest kolejna skrzynka?
Co?
Gdzie jest kolejna skrzynka? Skrzynka.
Nie wiem, poszukaj sobie jej.
Trochę za dużą farmę. Ale to nic. Niko!
No co, no naprawiam tą farmę.
Nie, tak. Czemu nie mogę cię uderzyć? Czy ty jesteś na kreatywie?
<laughs> Ja ciebie też nie mogę uderzyć. Dobra, kopię, kopię, diamenty kopię, tylko że te diamenty jakieś żelazne. To się wytnie. Set. Naj.
Tutaj też.
A.
Tutaj wszystko.
No to nie ma czego wycinać.
To.
Dobra, get rotten flesh.
Nie.
No to nie jest jakieś trudne zadanie.
Nie. Posadziłam wszystko.
Wow, to fajnie.
Zrób mi kilof. Daj, daj, daj mi.
Dobra.
Ja zbieram.
Śląsk, węgiel.
Ej, zakopałeś. Zakopałeś. Ja nic nie
Dobra, masz trochę stone'a i kilka patyków.
mam.
No podsadź się, dałem ci bloki.
Wodę. Gdzie crafting?
Eee, nie wiem.
Widzowie, ja mam jajka.
Wow, fajnie.
Miko, mam jedno jajko.
Spoko.
Dwa. Sześć jajek.
Spoko, ale nikt nie pytał. A co tak mało tego tu posiany?
Dwa.
Więcej, więcej darmowy robotniku.
Nie mam niczego do posiania.
No więcej, no ja mam tu do siania, no.
Ale moja motyka zaraz pęknie. Mam węgiel. Mogę być teraz kopal kopalniem?
Dni gry czterdzieści. My tyle nie gramy. To co coś tam jakoś dziwnie ten pokazuje.
Mam węgiel.
Sprawdzałem, czy już mogę cię bić. Bo to włączyłem bicie się. Bo na koniec tej serii z Minecraft Barrier Broka będziemy się bić na Smart Zipę. A teraz to zdobywamy itemki.
Na pewno.
A Julka będzie miała yy, żelazne, a ja będę miał diamentowe, netherite'owe, enchantowane. Full set, cztery trzy, a nawet jeszcze jakieś dodatki tam inne. Ciernie i inne.
A ja będę miała...
Dobra, kopiemy, kopiemy. To nakopiemy, kopiemy, jakby życie było nam miłe.
Tylko
Praca youtubera jest wykończająca, jakąś jaskinię znalazłem tu, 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 tu. O! Chyba widzę, że... A nie, to nie ma żelaza. Praca youtubera jest wykończająca, trzeba sobie montować filmy, tu, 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 nie chce mi...
A, a, spadłem! Nie, utknąłem z wilaberami. Nie, nie! Jest. Dobra.
Robię dziurę.
Spoko, ale nikt nie pyta.
<laughs> O, postawiłam na barierę bloku pochodnie.
Dobra, spoko.
No nie no, nie mam żelaza. A po to chyba niżej ma być. Poszukam niżej.
Ej, dobra widzowie, moja siostra mnie teraz nie słyszy i mam przygotowanego dla niej pranka. Zbiorę drewno i cały ten teren zrobię od guzików. Dobra, Julcia. Kopiesz tam? Kopiesz?
Tak, ale, ma, ale już prawie zepsuł mi się kilof.
Dobra, spoko. A ja mam czterdzieści desek, dobra, zebrałem.
Zepsuł mi się kilof.
To nie wychodź, ja ci przyniosę, ja ci przyniosę.
Okej.
A nawet i sześć kilofów ci przyniosę. Dobra, gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra. To masz jeden, dwa, trzy. Jeszcze ci pochodnie dam. Masz dwadzieścia pochodni.
Mam trzy tylko. Ja mam trzy tylko.
Dobra, no to kolejne ci się przydadzą. Dobra, widzowie, moja siostra znowu mnie nie słyszy. Ale ten prank będzie kozacki.
Ja chciałam pochodnią kopać.
Dobra, kopiesz tam?
Tak.
Praca górnika jest bardzo ważna.
Mam węgiel!
O, to fajnie.
Nie wykopuję, tylko szukam żelaza. Zostawiam.
Dobra. To jak będziesz wracała, to może wykop.
Okej.
To widzowie, tak szybko nam się skończyły.
O, jeszcze tu. Okej, wykopię już, bo mam nad głową.
Potrzebujemy więcej drewna.
A ja nie chcę mieć brudnych włosów od węgla.
Dobra.
Ile tego węgla tu? Niko, nie musisz kopać węgla.
No co, nie wyleciał z zombiaka Rotten Flesh? Dobra.
Niko, powiększysz barierę? Jak będziesz mógł?
No, tylko że potrzebujemy do tego ten, mięso z zombiaka. Bo nie wiem, z czego jeszcze tam dropi.
Mam węgiel!
Dobra, to fajnie.
To żelazo nie.
Pięć sadzonek!
Myślałam, że mam żelazo, ale to węgiel.
Dobra. Ej, Julcia, chodź na górę, zobacz coś. Co zrobiłem.
Czekaj, tylko wykopię węgiel.
Chodź na górę.
A pomożesz mi wykopać węgiel wtedy?
Ej, widzowie, to na szybko teraz jak ona to kopie, to zrobię na nią kolejnego pranka.
A co takiego jest?
No taki ten, zobacz co zrobiłem.
Ostatnie kilka... Rób.
Dobra, to fajnie. Słyszałem gdzieś tu szkieleta.
Ja będę kopię węgiel.
Zombiak, y, znaczy ten, kurczak. Ale nie zabijam go. Kurczaczki pod ochroną.
Ja mam jajka kurczaka.
No to chodź już na górę.
Ok. Masz żelazo?
Dobra, chodź tutaj.
Masz żelazo?
Tutaj chodź.
O, przyciskowy.
Tak, ha, prank się udał. A. Bigo, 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 bigo. A drugi prank to obsadziłem to całe guziczkami. Ha, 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 je, ale jestem śmieszny. Dobra widzowie, to koniec tego odcinka.
Wykop to.
Poza odcinkiem to zniszczę te, bo będą bardzo przeszkadzać. I Julia, pożegnaj się z widzami.
Będzie kolejny z tego odcinek.
Tak, będzie, będzie.
Pa, pa widzowie.
Papatki!
Papatki. Niko nie uwierzysz. Jak kopałam węgiel, to znalazłam.